Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku Siege Express, a dzisiaj porozmawiamy sobie głównie o Mistrzostwach Polski, o Polish Masters, które weszło już w, można powiedzieć, decydującą fazę rozgrywek. Bardzo dużo ciekawych rzeczy, polecam obejrzeć materiał do końca. No i moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, rozwijajmy polski e-sport. Niech ten materiał trafi przez waszą aktywność do najszerszej grupy odbiorców, do jakiej tylko może. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie przede wszystkim Polish Masters po 5 kolejkach, czyli to, co najważniejsze w polskim Rainbow Six Siege. Do tego zerkniemy sobie także na start European League, czyli następcy Pro Ligi, a później zerkniemy sobie na to, jak idzie Polakom za granicą. Zapraszam do oglądania. Na początek jednak odrobina prywaty, bo nasza drużyna Cromcodiles wygrała trzeci sezon Brutal League na ekipę Machine Soldiers 2-1 po bardzo, bardzo zaciętym spotkaniu. Jeżeli chcecie obejrzeć retransmisję, to w opisie macie oczywiście link, natomiast miło mi także poinformować, że dostaliśmy zaproszenie do zamkniętej ligi ESA Siege Europe, która startuje już od 8 lipca i potrwa do 20 sierpnia. Zagramy z takimi drużynami jak Machine Soldiers, Bon Voyage, Aero Revolution lub Formo Team. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w naszym zespole, zapraszam serdecznie na naszego Twittera oraz na fanpage. Tam na pewno będziecie informowani na bieżąco w temacie kolejnych transmisji. Z mniejszego podwórka przechodzimy na to nasze polskie największe, czyli Polish Masters. Aktualnie jesteśmy już po 5 kolejkach, a dzisiaj zobaczymy szóstą, czyli praktycznie jesteśmy już na półmetku tych prestiżowych rozgrywek. Ja jak zawsze przypominam Wam o typowaniu na stronie kromkotyper.pl, gdzie co tydzień możecie obstawiać swoje wyniki w ramach takiej fajnej, społecznościowej zabawy, którą razem wszyscy tworzymy. Sytuacja po 5 kolejkach nie wygląda bardzo zaskakująco, aczkolwiek na pewno w ciągu tych 5 playdayów było bardzo dużo ciekawych sytuacji, a i parę nieszablonowych rozwiązań. Po ponad miesiącu grania liderem Polish Masters 2020 jest Titres Slavgent. Drugie zajmuje XPG Invicta, zaraz przed trzecimi na podium Izako Boars. Ostatnie na dzisiaj miejsce dające awans na finały lanowe, miejmy nadzieję, jeżeli cała sytuacja pozwoli, w Warszawie to zespół Aves. Pod kreską jest natomiast Devil's One, Pact, Pride oraz zespół Hummingbirds. Oczywiście na chwilę obecną ciężko mówić o tym, żeby którakolwiek z drużyn była pewna awansu na lana, jednakowoż wydawać by się mogło, że Titres Slavgent jest najbliżej tego celu, bo ma aż 4 punkty przewagi nad drugą Invictą Gaming i prowadzi w tabeli z 4 zwycięstwami i 1 porażką. Co warte zauważenia to to, że drugie, trzecie, czwarte miejsce ma dokładnie tyle samo punktów i takie same zdobycze w spotkaniach, czyli po 3 zwycięstwa i 2 porażki.
Czołem, czołem, bułka z pomidorówką. A tak serio, Patryk Kix-Cieszyński z tej strony. Najlepsze spotkanie w Polish Masters do tej pory to według mnie zdecydowanie Invicta Gaming kontra Devils One. Invicta Gaming jako jedna z drużyn wskazywana do zwycięstwa, nawet jako zwycięzca całych zawodów. Wynik 5-2. Bardzo ciężka sytuacja dla Devils One, ale w tym momencie jakby przełączyli jakąś wtyczkę. Zaczęli grać jak z nut, 5 rund z rzędu, koniec wyniku 5-7 dla Devils One. Fantastyczny comeback, którego zazwyczaj nie widzimy w takich sytuacjach. Jeden z najlepszych, no najlepsze spotkanie w Polish Masters do tej pory. Jeżeli chcecie zobaczyć Rainbow Six Siege w polskim wydaniu naprawdę na wysokim poziomie, ze zwrotami akcji, z fantastycznymi indywidualnymi zagraniami, musicie koniecznie spojrzeć na woda właśnie z tego spotkania Invicta Gaming kontra Devils One. Kicks out.
Patrząc na tabelę, można śmiało mówić, że naprawdę wiele tutaj jeszcze może się zdarzyć, tym bardziej biorąc pod uwagę, że zarówno piąte, jak i szóste miejsce wcale nie jest tak daleko od czołówki. Zdecydowanym królem remisów jest drużyna Hummingbirds, która ma ich już dwa. Zremisowała w drugiej kolejce z drużyną Devil's One, zremisowała w trzeciej kolejce z ekipą Pride, w czwartej i w piątej kolejce przegrała natomiast 5-7 z drużyną Izako Boars oraz 5-7 z ekipą Pact. Trzeba natomiast przyznać, że zaskarbiła sobie sympatię publiczności, bo naprawdę jej mecze jako takiego przysłowiowego kopciuszka są naprawdę bardzo wyrównane, a sama ekipa tanio skóry nie sprzedaje. Na pewno trzeba też docenić zwyżkową formę drużyny Aves. Ekipa Magica bardzo słabo rozpoczęła Polish Masters, przegrywając 1-7 w meczu pierwszym z drużyną Invicta Gaming, później zbierając baty 3-7 na Izako Boars. Jednak już od meczu trzeciego, też po części dzięki bootcampowi, zaczęła swoje spotkania wygrywać i to w naprawdę świetnym stylu. Zdecydowanie najciekawszą kolejką natomiast była ta rozgrywana 18 czerwca, czyli Playday numer 4, gdzie teoretyczni i też praktyczni faworyci przegrywali z drużynami słabszymi i to dosyć znacząco. Drużyna Slavgent przegrała 4-7 na ekipę Pact, natomiast Invicta przegrała 5-7 na ekipę Pride pod wodzą King Vadera. King Vader natomiast na pewno nie może być zadowolony z postawy swojej drużyny, bo zajmują dopiero przedostatnie miejsce, a w przedsezonowych predykcjach w oczu wielu byli na pewno kandydatem do przynajmniej piątego miejsca. Już dzisiaj natomiast zapowiada się kolejne hitowe spotkanie, bo o godzinie 21 ujrzymy, można powiedzieć, swoiste derby Polski pomiędzy XPG Invictą a Titres Slavgent. Także bardzo serdecznie zapraszam na Twitch Rainbow Six.pl bądź też na antenę Polsat Games. Warto również zauważyć, że Izako Boars, czyli bardzo młoda i uzdolniona ekipa, która również gra ze sobą od bardzo długiego czasu, wyraźnie jak na razie jest tą trzecią siłą w Polsce, bo wygrywa z każdym innym poza pierwszymi Slavgentami oraz drugą Invictą. Taka od ciekawostka. Poza samymi wynikami na polskiej scenie doszło też do pierwszych transferów bezpośrednio między drużynami. Już jakiś czas temu KX wylądował w Devil's One, a Easy w Hummingbirdsach, gdzie wcześniej grali odpowiednio Easy w Devil's One, a KX w Hummingbirds. Który z nich wyjdzie na tym lepiej? Zobaczymy już za niedługo. Dołożyć do tego należy także opuszczenie przez Kriza drużyny Aves, a jego miejsce zajął Syria. Najprawdopodobniej również za miesiąc przy okienku transferowym będziemy mogli zobaczyć jednego z najzdolniejszych polskich młodych zawodników, czyli Toadixa, który będzie już pełnoletni. Trzymamy kciuki. Dzięki statystykom ze strony siege.gg możemy dowiedzieć się, że jak na razie najbardziej wartościowym zawodnikiem jest SBT z ratingiem na poziomie 1,44. Zaraz za nim znajduje się Verines z zespołu Aves, a ostatnie trzecie miejsce na podium zajmuje Kimwin z ratingiem 1,35. Do najbardziej wyróżniających się zawodników należy również Darius oraz Bugi. Najczęściej graną mapą było Cafe, którą zobaczyliśmy 5 razy, 4 razy widzieliśmy naszych zawodników na Oregonie, 3 razy na Willi, po 2 razy na Clubhouse, Wybrzeżu, Theme Parku czy też Konsulacie. Najczęściej wybieranym operatorem w ataku była Zofia, natomiast w obronie Jäger. Najrzadziej w ataku widzieliśmy Dokebi, Kali czy też Amaru, natomiast w obronie Ele oraz Oryxa. Warto też wspomnieć, że SBT oraz Bugi z drużyny Devils One jako jedyni zdobyli już 60 fragów. Natomiast SBT ze swoim KD plus 31, czyli 60 fragów, 21 śmierci, zdecydowanie przewodzi tej stawce. Najlepszym entry fragerem jak na razie całego turnieju jest Kimuin. Najwięcej klaczy rozegrał Sowi, natomiast najwięcej podłożeń paki ma Fighter z drużyny Pride. Po więcej ciekawych statystyk zapraszam na stronę siege.gg. W zeszłym miesiącu wspominałem wam o trzech polskich drużynach, które dostały się do charytatywnego turnieju European Open Clash. Niestety dosyć szybko zakończyły swoją przygodę, gdyż Invicta Gaming przegrała z drużyną Rogue 2-0, Aves z Chaos również 2-0 oraz Polska Górą z Natus Vincere także 2-0. Mimo kiepskich wyników możliwość sparingu tak naprawdę z najlepszymi, najbardziej topowymi drużynami w Europie może przynieść bezcenne doświadczenie, które zaprocentuje w tegorocznym Polish Masters. Jak na pewno dobrze wiecie, Polish Masters można oglądać także na antenie Polsat Games i na pewno wielu z Was było ciekawych, jak ten Rainbow w telewizji się obejrzał, a obejrzał się bardzo, bardzo dobrze. Pierwszą kolejkę Polish Masters w szczytowym momencie obejrzało ponad 24 tysiące widzów, co daje nam łączny zasięg 76 155 osób. Jak na telewizję jest to wynik naprawdę bardzo dobry, tym bardziej trzeba zaznaczyć, że na Twitchu rozgrywki są oglądane przez średnio około 1300-1400 osób co tydzień. Polish Masters to nie jedyne rozgrywki oczywiście, które aktualnie trwają, bo do gry po przerwie i po zmianie formatu wróciły najsilniejsze ligi, najsilniejsze rozgrywki na poszczególnych kontynentach. Po pierwszych czterech kolejkach miejsce pierwsze zajmuje BDS eSport z 12 punktami. Na miejscu drugim ekipa Rogue, trzecie Tempra eSports, na miejscu czwartym Virtus Pro. Jeżeli chodzi o naszego rodzynka Savesa, to jego Natus Vincere zajmuje szóste miejsce z dorobkiem jednej wygranej, dwóch remisów i jednej porażki. Jednocześnie trwają także rozgrywki w Ameryce Północnej oraz w regionie APAC. Jak zawsze wszystkie linki w opisie. Co natomiast słychać u Polaków za granicą? Ano bardzo różnie. O ile ekipa Mexesa w GSA League, czyli w niemieckich Nationalsach Division, radzi sobie wyśmienicie, zajmując drugie miejsce z 18 punktami, brakuje im tylko jednego punktu do pierwszych G2 Esports, mają 6 wygranych na koncie. Tak niestety Auer we włoskich Nationalsach poniósł porażkę z drużyną Italian Gaming Project, mając kilka punktów meczowych. Niestety była to bardzo bolesna porażka dla Auera. Z niecierpliwością czekamy, jakie podejmie decyzje dotyczące swojej kariery. Jeżeli natomiast wy chcielibyście spróbować swoich sił w którejkolwiek z lig, a najlepiej w jakiejś polskiej, to już niedługo powinna wystartować Narodowa Liga Esportowa, przynajmniej takie mamy plotki w polskim e-sportowym świecie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami, czy w ogóle taka liga będzie i jak będzie można się do niej zapisać, to bardzo serdecznie zapraszam na Twittera Narodowej Ligi Esportowej. Także moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że miło spędziliście te kilkanaście minut. Linki do wszystkich materiałów źródłowych są jak zawsze w opisie. No i zapraszam, przypominam, co czwartek na rozgrywki Polish Masters. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa.